Deszcz padał tego wieczoru jak łzy, które nie chciały przestać płynąć. W małym mieszkaniu na krakowskim Kazimierzu osiemnastoletni Kuba siedział przy stole kuchennym, serce mu waliło jak młot. Naprzeciw niego ojciec, pan Tadeusz, z twarzą czerwoną od gniewu, a matka, pani Anna, bladą jak ściana. To nienaturalne, to grzech. Krzyknął ojciec, trzaskając pięścią w blat. Kuba właśnie wyznał prawdę, tę, którą nosił w sobie od lat, że kocha chłopców, nie dziewczyny. Słowa wyszły drżące, ale szczere, po miesiącach rozmyślań w samotności. Wynoś się z mojego domu. Nie chcę takiego syna. Głos ojca brzmiał jak wyrok. Matka płakała cicho, nie potrafiąc stanąć w obronie. Kuba wstał, pakując do plecaka kilka ubrań, laptopa i książkę, którą czytał w ukryciu. Drzwi zatrzasnęły się za nim z hukiem, który echo odbiło w klatce schodowej. Na ulicy deszcz mieszał się z jego łzami. Nie miał dokąd iść. Przyjaciele? Jeszcze nie powiedział nikomu. Pieniądze? Kilka stów z oszczędności na studia. Przez pierwsze dni tułał się po dworcach, spał w poczekalniach Kraków Główny, potem pojechał pociągiem do Warszawy, myśląc, że w dużym mieście łatwiej zniknąć. Ale samotność gryzła coraz mocniej. Myślał o Michale, tym chłopaku z liceum, z którym wymieniał spojrzenia na przerwach, uśmiechy pełne tajemnicy. Michał był starszy o rok, studiował już architekturę na Politechnice Krakowskiej. Raz, nad Wisłą, podczas szkolnej wycieczki, ich dłonie otarły się przypadkiem i obaj zamarli na chwilę, czując iskrę. Kuba nie zadzwonił do niego. Bał się. Bał się odrzucenia po raz drugi. Zamiast tego błąkał się po ulicach, jadł bułki z supermarketu, spał w schroniskach dla bezdomnych, gdzie patrzono na niego z litością albo podejrzliwością. Polska jesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku była zimna, wiatr przenikał do kości. W głowie Kuby kłębiły się myśli, dlaczego prawda musi tyle kosztować? Dlaczego miłość, ta najczystsza, jest dla niektórych zbrodnią? Tymczasem w Krakowie Michał wracał z wykładów, czując dziwną pustkę. Od miesięcy myślał o Kubi, o tym młodszym chłopaku z klasy, którego oczy miały w sobie coś magicznego, mieszankę wrażliwości i siły. Nie wiedział o dramacie Kuby, ale instynkt podpowiadał, że coś się stało. Kuba przestał odpowiadać na wiadomości w mediach społecznościowych, profil zniknął. Michał chodził nad Wisłę, siadał na ławce, gdzie kiedyś rozmawiali o marzeniach. Kuba chciał być pisarzem, Michał architektem, budować mosty między ludźmi. Pewnego wieczoru Michał spotkał wspólnego znajomego z liceum. Słyszałeś o Kubi? Wyprowadził się podobno, pokłócił z rodzicami, urzucił tamten niedbale. Serce Michała zamarło. Zaczęła się szukać. Dzwonił do starych numerów, pisał do znajomych, nawet pojechał pod blok Kuby na Kazimierzu. Drzwi otworzyła matka, z zapuchniętymi oczami.
Nie wiemy, gdzie jest. Nie chcemy wiedzieć, powiedziała cicho i zamknęła drzwi. Michał nie poddawał się. Wiedział, że Kuba jest gejem, czuł to w tych spojrzeniach, w drżeniu głosu podczas rozmów o filmach czy książkach. Sam Michał odkrył swoją orientację rok wcześniej, w samotności dormitorium, czytając zakazane fora internetowe. Polska nie była łatwym miejscem dla takich jak oni, choć strefy wolne od L G B T zniknęły oficjalnie, uprzedzenia pozostały, szeptane w kościołach, na rodzinnych obiadach. Kuba tymczasem dotarł do Gdańska, myśląc o morzu jako ucieczce. Wynajął pokój u starszej pani przez internet, pracował dorywczo w kawiarni nad Motławą. Rankami patrzył na Bałtyk, szary i nieskończony, marząc o tym, by fale zabrały ból. Ale tęsknota nie mijała. Myślał o Michale coraz częściej, o tym, co mogłoby być, gdyby miał odwagę powiedzieć wcześniej. Zima nadeszła szybko, śnieg pokrył ulicę Gdańska białym płaszczem, tłumiąc dźwięki miasta. Kuba chodził nabrzeżem, ręce w kieszeniach starej kurtki, którą kupił na wyprzedaży. Praca w kawiarni Bałtyk dawała mu minimum na życie, parzył kawę turystom, uśmiechał się mechanicznie, choć w środku czuł pustkę. Wieczorami pisał w notesie słowa pełne żalu i tęsknoty, ale nigdy nie wysyłał ich nikomu. W Krakowie Michał nie spał po nocach. Studiował, ale myśli krążyły wokół Kuby. Założył profil na aplikacji dla gejów, szukając śladów nic. Pytał w środowisku L G B T w Krakowie, w barze na Kazimierzu, gdzie czasem bywał incognito. Młody chłopak, ciemne włosy, wrażliwe oczy opisywał. Ktoś powiedział, może pojechał na północ, wielu tak ucieka. Rodzice Kuby milczeli. Ojciec twardo trzymał pozycję, niech się opamięta, wróci na kolanach. Matka płakała w ukryciu, przeglądając stare zdjęcia syna. Wiedziała, że Tadeusz żałuje słów, ale duma nie pozwalała przyznać. W Polsce takich historii było wiele, rodziny rozbite jedną rozmową, młodzi ludzie na ulicy. Michał postanowił działać. Napisał post na forum krakowskim L G B T. Szukam Kuby Nowakowskiego, zniknął po coming oucie. Martwię się. Odpowiedzi sypnęły się, niektórzy widzieli podobnego chłopaka w Warszawie, inni w Trójmieście. Michał kupił bilet na pociąg do Gdańska. Serce mu biło, mieszanka nadziei i strachu. Kuba tymczasem poznał w kawiarni starszego mężczyznę, Pawła, który okazał się życzliwy. Paweł, otwarty gej po pięćdziesiątce, wyczuł samotność Kuby. Nie jesteś sam, chłopcze. Polska się zmienia, powoli, ale zmienia, powiedział kiedyś przy kawie po pracy. Kuba otworzył się trochę, opowiedział o rodzinie, o ucieczce. Paweł doradził, zadzwoń do kogoś, kto cię rozumie. Nie czekaj, aż będzie za późno.
Ale Kuba bał się. Myślał o Michale, ale wstyd paraliżował. Co jeśli Michał nie czuje tego samego? Co jeśli uzna go za słabego? Michał przyjechał do Gdańska w grudniu, śnieg padał gęsto. Chodził po starówce, zaglądał do kawiarni. W Bałtyku zobaczył go Kuba za ladą, chudszy, z podkrążonymi oczami, ale ten sam uśmiech, gdy podawał kawę klientowi. Michał zamarł w drzwiach. Kuba podniósł wzrok, ich oczy spotkały się. Kuba! Wyszeptał Michał. Kuba upuścił filiżankę, która rozbiła się o podłogę. Świat zawirował. Michał podszedł, nie zważając na spojrzenia klientów. Szukałem cię wszędzie. Siedzieli potem w parku nad Motławą, pod latarniami. Kuba płakał, opowiadając wszystko. Michał trzymał jego dłoń, mocno, jakby bał się, że zniknie. Kochałem cię od liceum. Bałem się powiedzieć. To był początek. Michał został na weekend, wynajęli pokój w hostelu. Rozmawiali godzinami o lękach, marzeniach, o Polsce, która rani, ale też daje nadzieję. Dotykali się ostrożnie, jak odkrywcy nowego świata, trzymanie za rękę, przytulenie, pocałunek pod śniegiem. Świat wydał się jaśniejszy. Kuba wrócił z Michałem do Krakowa na święta. Chciał spróbować porozmawiać z rodzicami znowu. Michał wspierał go. Razem damy radę. Ale los bywa okrutny. Święta Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Krakowie paczniały piernikiem i choinką. Michał i Kuba wrócili pociągiem, trzymając się za ręce w przedziale, ukryci przed spojrzeniami. Kuba czuł nadzieję, może rodzice zrozumieją, widząc, że jest szczęśliwy. Michał miał własne mieszkanie na Starym Mieście, małe, ale ciepłe. Urządzili je razem, lampki, książki, zdjęcia z Gdańska. Noce spędzali rozmawiając, tuląc się, odkrywając bliskość bez pośpiechu. Kuba czuł się wreszcie wolny. Przed Wigilią Kuba zadzwonił do matki. Mamo, chcę przyjść. Z kimś ważnym. Cisza, potem, przyjdź sam. Ojciec nie chciał słyszeć o Michale. Kuba poszedł sam. Dom pachniał jak dawniej, barszcz, karp. Matka uściskała go mocno, ojciec siedział sztywno. Rozmowa była napięta. Zmieniłeś się? Zapytał ojciec. Kuba pokręcił głową. Jestem tym samym Kubą, tylko szczerym. Wybuchła kłótnia znowu, ale krótsza. Ojciec nie wyrzucił go, tylko wyszedł do pokoju. Matka powiedziała cicho, daj mu czas.
Kuba wrócił do Michała z mieszanymi uczuciami. To krok naprzód, pocieszał Michał, całując go w czoło. Wiosna przyniosła zmiany. Kuba zapisał się na studia zaoczne, literaturę polską. Michał kończył architekturę. Razem chodzili na Wawel, nad Wisłę, planowali przyszłość. Polska wokół nich, marsze równości w Krakowie większe, choć wciąż protesty. Ale oni mieli siebie. Lato dwa tysiące dwudziesty szósty rok, wakacje w Bieszczadach. Wynajęli domek, chodzili po szlakach, trzymając się za ręce w lesie. Wieczory przy kominku, rozmowy o ślubie za granicą, o adopcji kiedyś. Kuba pisał opowiadania, Michał rysował projekty domów ich wspólnego. Ale cień przeszłości wrócił. Ojciec Kuby zachorował serce. W szpitalu, blady, powiedział, przepraszam, synu. Kuba płakał przy łóżku. Matka pogłaskała go po głowie. Rodzina powoli się leczyła. Michał i Kuba czuli, że wygrali. Miłość przyszła w porę, uratowała. Lecz w głębi serca Kuba czasem myślał, co by było, gdyby Michał znalazł go później? Albo nigdy? Jesień znowu. Kuba dostał stypendium do Warszawy. Michał miał praktyki w Krakowie. Rozłąka na rok. Poradzimy, mówili, tuląc się na dworcu. Ale los. Rozłąka bolała bardziej, niż myśleli. Codzienne wideorozmowy, listy, weekendowe pociągi. Kuba w Warszawie czuł się samotny wśród tłumów, duże miasto, ale bez Michała puste. Studiował pilnie, mieszkał w akademiku, poznał nowych przyjaciół w środowisku L G B T. Michał w Krakowie projektował, tęsknił. Rodzice Kuby powoli akceptowali, matka dzwoniła, ojciec kiwał głową na wspomnienie Michała. Zima dwa tysiące dwudziestego siódmego roku Kuba zachorował. Grypa, potem komplikacje. Ignorował objawy, myśląc przejdzie. W szpitalu diagnoza, zapalenie płuc, osłabiony organizm po latach stresu. Michał przyjechał natychmiast. Trzymał rękę Kuby, gdy ten leżał pod kroplówką. Nie zostawię cię, szeptał. Kuba wyzdrowiał. To znak, że musimy być razem, powiedział. Wiosna, przeprowadzka Kuby z powrotem do Krakowa. Wspólne mieszkanie, plany. Lato, wycieczka do Kazimierza Dolnego. Spacer po rynku, ruiny zamku. Michał klęknął, wyjdź za mnie, choć tu nie możemy oficjalnie. Kuba płakał ze szczęścia. Ale choroba wróciła latem dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Tym razem poważniej, problemy z sercem, dziedziczne po ojcu. Kuba słabł. Michał nie odchodził od łóżka.
Nie żałuję niczego. Znalazłeś mnie w porę, mówił Kuba słabo. Michał trzymał go, aż do końca. Pogrzeb Kuby był cichy, na Rakowicach. Michał stał blady, matka Kuby płakała na jego ramieniu. Ojciec, złamany, podziękował Michałowi, byłeś dla niego wszystkim. Michał został sam. Mieszkanie pełne wspomnień, książki Kuby, rysunki. Żal gryzł, dlaczego tak wcześnie? Dlaczego los dał im tak mało czasu? Michał zaczął pisać, dziennik Kuby znalazł niedokończone opowiadania. Wydał je jako książkę, Miłość za późno znaleziona. Książka stała się hitem w środowisku, historia o stracie, ale też nadziei. Michał zaangażował się w aktywizm, Fundacja na Rzecz Młodych L G B T w kryzysie. Spotkał nowych ludzi, ale serce pozostało przy Kubi. Lata mijały. Polska zmieniała się, równość bliżej, choć wolno. Michał, starszy, siwy, chodził nad Wisłę, siadał na tej samej ławce. Myślał, znalazłem go za późno? Nie o w porę, by dać mu miłość, choć krótką. Żal mieszał się z wdzięcznością. W końcu, w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, prawo zmieniło się. Michał pojechał za granicę, symbolicznie poślubił pamięć Kuby. Miłość nie umarła. Żyła w historiach, w sercach tych, którzy czytali. Bo czasem jedna rozmowa niszczy dom, ale prawdziwa miłość buduje nowy, nawet jeśli przychodzi za późno.